Jak można przejść się ulicami Warszawy na, na smyczy, na czworaka i uważać, że to jest normalne? Wybacz YouTube, jeżeli to zdejmie, no to to wypikasz w jakiś sposób, nie wiem, ale to nie jest normalne, nie? Uważam, że świat i Europa idzie w złym kierunku.
Zgodzę się z tobą.
Pokazując to wszystko dzieciakom, wmawiając w szkołach, ucząc, że nie musisz być chłopcem, nie musisz być, no stary, no ku... No płcie są dwie. Kurczę, może go, no nie wiem, znajdziesz. Chłopak w Warszawie, homoseksualny, został zapytany, ile jest płci. Człowieku, zajebisty gość. Gość odpisał, odpowiedział dwie. Dwie, nie przesadzajmy, nie pajacujmy. Tam już mówię, to wy, mówię, ci mm, zniszczyliście tą kulturę normalnie. Jeżeli chcecie być równi, to zachowujcie się równo. Normalnie, zachowujcie się równo. Bo heteroseksualni nie chodzą, nie marszują, stary, nie, nie z, z jakimiś tam sloganami. Osoby homoseksualne, z którymi naprawdę nie mam problemu, to niech żyją normalnie, a nie, a nie wiesz, walą z pięści tym, tak? To jest właśnie odgradzanie się. Co ja mam w rodzinie? Ja mam w rodzinie kobietę, która jest homoseksualna. Kochamy ją, człowieku, ją kocham nad życie. Jest moją, jest moją kuzynką, nic od niej nie czuć. Normalna dziewczyna, bo to jest normalny człowiek. Ale nie chodzi, stary, z wytatuowanymi e, powiekami i, i, i na smyczy, nie?
Albo na smyczy, na czworaka.
No stary, no to nie jest normalne.